Znalazłem bardzo ciekawego moda do Bloonsów, który wydaje mi się, że będzie idealnie pasował na jakiś odcinek. Weźmiemy sobie, powiedzmy, alternatywne rundy balonów. Czemu nie? Coś takiego powinno mi starczyć. I tutaj mamy pierwsze bardzo dziwne okienko. Po pierwsze wybieramy sobie poziom trudności, czyli to, co przed chwilą widzieliście, tak naprawdę nie ma kompletnie znaczenia, bo mamy y, poziom trudności poppable, mamy easy, medium, hard i impoppable. Wiecie co? Ja wezmę sobie easy, bo nie mam pojęcia, czego kompletnie się tutaj spodziewać. Wiem tylko o tym, że to zamienia Bloonsy w grę typu roguelike, czyli taką, którą powtarzamy wielokrotnie i za każdym razem y, gra się zmienia. Na przykład y, The Binding of Isaac jest bardzo dobrym przykładem tej gry. Nie wiem, czy znacie, czy nie. Nawet graliśmy, pamiętam, że chyba na tym kanale z Admirosem y, w kopa właśnie, w kopie graliśmy, tylko zda zdaliśmy sobie sprawę, że jesteśmy tragiczni. Nieważne. Weźmy sobie na przykład tu, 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 tu jakiego bohatera? Obynem. O, i wybieramy... What? Wybieramy sobie małpkę. Powiedzmy, ja sobie wezmę, nie wiem, um, tak shootera niech będzie. Aha, ja nie mam... Czekaj, a jak to wygląda? Okej, mam wszystkie ulepszenia. Byłem pewien, że ja już nie będę miał w ogóle ulepszeń. Postawimy sobie tego obyna tutaj i mam do przejścia sto dwadzieścia rund. Tylko ja nie mam pojęcia, czym się to dokładnie będzie charakteryzowało. To jest moje, moje pierwsze uruchomienie tego. Ale yy, obstawiam, że będę mógł tak jakby odblokowywać małpeczki albo coś w tym stylu. E, jak widzicie, a nie, double cash mode'a nie ma, nie ma, więc wszystko jest ok. Jeżeli zobaczę, że na przykład jest e, dużo lajków pod tym filmem, to wtedy zrobimy sobie drugi odcinek na jakimś wyższym poziomie trudności i sobie przetestujemy wszystko, jak tutaj działa. Z tego, co też zauważyłem, jest to świeżutki mod. W tym sensie mm, cały czas wychodzą nowe wersje z nowymi rzeczami, y, więc y, trzeba będzie po prostu sprawdzać to i y, patrzeć, co tam się zaktualizowało. I przypominam także o kodzie flothar, jeżeli coś kupujecie w Bloonsach, double cash mody, małpią kaskę, insta małpki, V I P a w Bloons T D Battles dwa, no to pamiętajcie, żeby wpisać właśnie kod twórcy flothar, dzięki temu y, mnie wspomagacie, za co bardzo dziękuję. A jeżeli są nowe osoby i podobają wam się filmy... What? Choose a path. None of these paths will show up again. Choose wisely. Dobra, czyli ja muszę wybrać małpkę, która, yy, którą będę miał. Super Monkey dwa zero zero, Monkey Sub zero dwa. Wiecie co, ja wezmę Monkey... Okej, wezmę to. I teraz mam do dyspozycji... Aha! Ja będę... Nie. Nie, nie rozumiem tego, bo ja byłem przekonany, że to działa w ten sposób, że ja tylko będę mógł postawić, znaczy kupić to ulepszenie, ale ja mogę to kupić, no właśnie. Więc na czym dokładnie to polegało? Chyba że to jest taka dżentelmeńska umowa, że jeżeli wybieram jakąś małpkę, powiedzmy zero dwa zero, no to ja ta wtedy taką małpkę stawiam. I chyba na tym to będzie polegało. Może to nie jest jeszcze dopracowane, bo tak jak mówiłem, wychodzą nowe aktualizacje, ale y, na potrzeby tego odcinka po prostu zrobimy sobie coś takiego i zagramy właśnie w ten sposób. Mam nadzieję, że w ogóle wam się to spodoba. Aha, dobra, już to rozumiem. Widzicie?
Ej, jednak jest to, jest to pomyślane, kurde, mega mi się to podoba. Ale co, co się stanie, jeżeli kupię na przykład dwa ulepszenia na górze? Nie, no nie będę kupował, ale to jest dziwne, że... A, mam, widzicie, pokazane, cyk, to ulepszenie tyle kosztuje, aha, aha, aha. Chyba że to działa kompletnie odwrotnie, w tym sensie, że mam zero dwa zero i tak naprawdę te ulepszenia są zablokowane, a reszta nie jest zablokowana, bo to jest dopiero pierwsza małpka, którą dostałem. Więc na dobrą sprawę ja powinienem tego użyć. <laughs> Próbuję ogarnąć, o co tu chodzi razem z wami. Jeżeli będę gadał jakieś głupoty, przepraszam, w ogóle pierwszy raz powiem wam, nagrywam odcinek wieczorem. Bo normalnie staram się nagrywać odcinki z rana, a tutaj mamy godzinę dokładnie dwudziestą drugą siedem, bo farmię sobie rzeczy do Robloxa nawet. Mogę to jakoś szybciutko pokazać? Czekajcie, cyk. O jest, widzicie? <laughs> Cały czas farmię sobie rzeczy w Robloxie, więc pomyślałem, że przy okazji sobie nagram jakiś tam odcinek. Jeżeli nie wiecie o tym, to mam kanał Robloxowy, także polecam sobie zajrzeć. W opisie jest właśnie link do tego. Dobra, mamy sto dwadzieścia rund. Nie wiem, czy mi się w ogóle uda to przejść. Weźmiemy sobie teraz... A czemu, czemu ja mam małpki dwa zero dwa? <laughs> O co tu chodzi? I czemu ja nie mogę nic więcej postawić? Dobra, aha. Jak to działa? Że miałem do wyboru Monkey Saba, ale to nie jest... Nie wiem, nie, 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 nie czaję tego. Z-, ja, jak to, jak to tutaj zrobiono? Czy ja mogę... Okej, przyspieszymy sobie grę, bo jak widzicie, za dużo się nie dzieje na dobrą sprawę. Mm, a też chciałbym... Okej, mamy do wyboru drzewko. Tack Shooter zero... None of these paths will show up again, choose wisely. Dobra, pięć, że będę mógł pięć beast handlerów postawić. Szczerze, to jest zarąbiste, że będziemy mieli beast handlera. I ja to zrobię. Ja to zrobię. Wrzucałem odcinek, nie wiem czy wiecie, z challenge od widzów, gdzie się dowiedziałem bardzo fajnej rzeczy, którą od teraz będę po prostu abuzował, czyli stawiamy sobie pięciu beast handlerów i robimy ich oczywiście wszystkich pod, ym, pod, pod, pod dolne drzewko, tak jak tutaj mamy tą informację, chociaż taki mikroraptor też by był całkiem spoko. Kurde, muszę ogarnąć, jak to działa, albo jak bardziej nie działa, no bo zero zero dwa, no to, że możesz maksymalnie drugie drzewko na dole ulepszyć. Będę musiał, wiecie, może po nagraniu tego odcinka dopiero zdam sobie sprawę, jak to dokładnie ma tutaj działać, bo większość ulepszeń mam zablokowanych i zmierzam do tego, że jednego beast handlera po prostu sobie mm, tutaj ulepszymy i weźmiemy... A nie, w sumie, nie, w sumie to jest głupie to, co ja powiedziałem. No, bo to jest totalnie bez sensu, bo ja i tak nie będę mógł kupić kolejnego ulepszenia, więc no... Czekaj, co? Czemu tu się boss pojawił? I... <laughs> Co się dzieje? Aż mi mowę odebrało. O co chodzi? Czy, czemu ja tutaj walczę z bossem na dwudziestej rundzie? Czy to jest w ogóle pomyślane? Mo-, czekajcie, może ten boss ma mniej H P, ok? Do tego zmierzam. Mam nadzieję, że tak jest. I chyba on jest tak zbalansowany. Kurde, no to będzie Jeżeli to będzie tak rozbudowane i tak dobrze zrobione, jak ja mam to w głowie teraz, no to naprawdę z tego może powstać osobna nawet miniseria z zrobienia, bo to jest, wywraca nam kompletnie blu, y, blunsy i musimy myśleć o tym, co stawiamy, a nie bezmyślnie. O, postawię sobie to, o, uderzyłem w mikrofon, sorry. O, postawię sobie małpki i jakoś to będzie. Dobra, tylko muszę mieć pewność, że teraz uda się na pewno, czekajcie, cyk, weźmiemy sobie tutaj, działaj go, działaj powoli. Ym, muszę mieć pewność, że mm, będę mógł zniszczyć tego bossa, bo na razie no mam małe y, déjà vu z y, odcinka, gdzie testowałem nowe bossy w Bloonsach, takie customowe, których nawet z Double Cash Modem nie mogłem pokonać. I mam nadzieję, że to jest trochę lepiej zrobione, że wiecie, nie będę musiał żadnych pomocy dogrywać tutaj i tak dalej, tylko będziemy mogli sobie grać tylko i wyłącznie na tym modzie. Dobra, weźmiemy sobie prędkość razy cztery, cyk. E, Raptora, a nie, w sumie ciebie mogę tutaj przestawić. Czy ktoś strzela w niego? A ta łódź podwodna cały czas strzela, więc bardzo fajnie. No i coś tam... Coś tam zadajemy mu obrażeń, nie? Nie można powiedzieć, że kompletnie jesteśmy bezużyteczni tutaj. I ten Obyn też coś robi, bardzo fajnie. Ale no, jakoś ten boss się przebija. Kurde, i coraz bardziej... Ty, da się go zniszczyć. Jednak on jest pomyślany tak, żeby mógł zniszczyć tego bossa rzeczywiście. Dobra, jeszcze raz to. Kaski nie mam, więc ym, nic z tym nie zrobię. Chociaż czekajcie. Mogę połączyć. Cyk! I mamy już wymaksowanego jednego ptaka. Bardzo dobrze. Tylko że... Czy on się tak, ten boss już zawraca. Ajajajajaj. Więc będę potrzebował jeszcze jednej próby. trzy H P, no niestety przegrałem, okej, już zdałem sobie sprawę, przepuszczone balony. Ym, będę potrzebował jeszcze jednej próby, żeby zagrać. I zagram sobie teraz na Popable. I wezmę sobie Saudę, postawię. I jako pierwszą małpkę wezmę sobie ninja. O, teraz już wiem, y, co mogę tutaj zrobić, także cyk. Weźmy sobie, pomińmy troszeczkę tych rund. I kupię sobie farmę bananów, a przynajmniej mam pięć nawet farm bananów, które będę mógł e, kupić. Dobra, weźmy, weźmiemy sobie to, czyli mamy na razie małpki e, na maksymalnie drugim tierze. E, teraz postawimy sobie farmę, chociaż nie, po co mi farma bananów? Po co, po co ja postawiłem farmę bananów, jeżeli ona kompletnie mi się do niczego nie przyda, a miałem też do wyboru, żebyście zrozumieli, ym, miałem do wyboru, oj, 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 Ninja Alchemik, Spike Factory, yy, czekaj, co ja miałem do wyboru? Miałem do wyboru yy, snajpera i pomyślałem, że mówię, nie, tutaj ninja będzie lepszym rozwiązaniem, ale aha, i pojawił się kolejny boss. O co chodzi? O co chodzi z tym trybem? Ale ten boss, nie wiem czy... Wi-, wi-, aha, okej, cofnęliśmy go po pierwsze, bo jego się cofa tutaj, co jest spoko. Cyk, i muszę używać cały czas umiejętności. Sorry, że gram na takiej wysokiej prędkości, ale nie ukrywam, że ten odcinek jest y, taki testowy dość i sam nie mam pojęcia, y, czy wiecie, czy jest to wszystko dobrze zbalansowane. Przeszedłem tego bossa. Dobra, czyli tutaj będziemy walczyli z różnymi bossami y, na różnych rundach i będziemy musieli wybierać różne małpeczki. I zrobiłem złą wioskę, od razu ją sprzedam. O, widzicie, z tego wszystkiego się człowiek troszeczkę rozkojarzył. Weźmiemy sobie taką mm, wioskę, nie, przepraszam, farmę bananów. O, teraz snajpera. I trzy zero zero. I czy to oznacza, że na przykład na snajperze teraz będę mógł sobie ulepszyć trzeci tier?
Tak, no widzę, że mam trzy tysiące. Cyk. Okej, czyli mamy maksymalnie trzeci tier. Weźmiemy sobie to. Mm, tutaj możemy te okropne, okropne mikstury sobie kupić i możemy także postawić kolejnego snajpera. W sumie nie mam pojęcia, dlaczego stawiam wszystko w jednym miejscu, ale przynajmniej będę miał teraz mm, coś na takie lepsze troszeczkę balony. I kurde, to jest dziwne, bo ja nie mam co robić z kasą teraz. Zobaczcie, wszystkie małpki mam wymaksowane na dobrą sprawę. A nie, przepraszam, jeszcze snajper, o, górne drzewko, pięknie. No i teraz nic nie powinno mi się przebić. E, postawimy sobie, hmm, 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 Spy Factory, nie, Bomb Shooter, Monkey Sap trzy zero zero, on będzie zanurzony i wykrywał kamo. A wiecie co, to może się przydać. No, cyk, cyk, cyk. I weźmiemy sobie, o, coś takiego. To już nie będę miał problemów z jakimiś tam innymi balonami. Jeżeli chodzi o farmę bananów, no to, o, trochę się nie sprawdza. Oj, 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 oj. Co to jest za jakiś rush na czterdziestej rundzie? Halo? <laughs> To nie tak miało wyglądać, że, że się ym, balony przebijają. I na czterdziestej rundzie przegrałem. Na drugim vortexie. Fajne to jest. Ej, wiecie co? Jeszcze mam ochotę na trzecią próbę. Jako że to jest odcinek testów, wezmę sobie jeszcze łatwiejszy poziom trudności. Mm, I weźmiemy sobie, zrobimy ranika pod ciebie i, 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 i snajpera. Dobra, to, to, musi, to musi zadziałać, to jest combo. Jeżeli będziecie chcieli właśnie więcej odcinków, to zostawcie teraz lajka. Już wiecie, na czym polega ten tryb, więc raczej y, wszystko powinno być wiadome. Pytanie, czym się różni na przykład ten, y, czym się różnią poziomy trudności, bo ja mam, jak widzicie, na razie problem, żeby żeby wygrać po prostu na takim zwykłym poziomie. Dobra, cyk. Snajper ładnie sobie będzie radził. Za chwilę postawimy super małpkę gdzieś blisko środka. Taki przynajmniej jest plan. Okej, mogę zbuffować albo coś tam zrobić. Yy, snajper, oczywiście. Nie wiesz co postawić, postaw sobie snajpera. Robimy go pod górne drzewko i robimy go pod środkowe, żeby yy, ołowiane metalowe balony, żebyśmy nie mieli z nimi problemu i... Czy ze snajper poradzimy sobie z tym? O, dobra, cofamy, cofamy, cofamy powoli. Mm. No ten Pat Fusti, szczerze mówiąc, się średnio tutaj sprawdza. Lepsza, lepszy byłby bohater, który ma globalny zasięg. I to już teraz wiem. No, te, tego bossa raczej rozwalę, no bo on ma co chwilę... Halo. Cofnij się. Cofnij się, bossie! No dobra, udało się go pokonać. <laughs> Jakimś cudem na farcie udało się to zrobić. Dobra, wezmę sobie prędkość razy pięć i tutaj, tutaj super małpka niech będzie. I weźmiemy ją, zrobimy pod... Hmm... Cofnięcie balonów. Potrzebuję coś na bossy, nie? Bo tutaj bossy będą odgrywały największą rolę i trzeba się do tego przygotować. Laserowe wybuchy, strzela potężnymi laserami zamiast zrzutek. Dobra, weźmiemy to. Będziemy mieli laserowe pociski i mamy kolejną małpeczkę, którą będzie bumerang. I weźmiemy sobie, postawimy tego bumeranga gdzieś na przykład w tym... Okej, nie mamy już miejsca na bumeranga, więc tu, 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 tu coś takiego i...
No, dwa zero dwa, okej, trzy zero dwa niech będzie. Coś tam zawsze będzie bił. Okej, plazmowe wybuchy mamy, zarąbiście i jako drugi tier robimy tutaj ultrawizję. Mamy Beast Handlera, bardzo w ogóle podoba mi się ten ekran wyboru. Zarąbiście, widać, że naprawdę ktoś um, myślał, co chce zrobić, a nie po prostu... Widać, że ktoś poświęcił czas na dopracowanie tego moda, a nie jest on zrobiony po prostu po łebkach. Więc dla mnie dożywotni props. O kurde, myślałem, że będę mógł to kupić sobie. Dobra, i kolejna super małpka. Ciebie zrobimy typowo już pod dolne drzewko. Tak mi się wydaje, że powinieneś sobie poradzić. I... Dobra, prędkość razy cztery. Ty! Przecież... Ja mogę mieć dwóch bohaterów? Mogę mieć... <laughs> I mam nadzieję, że oni nie będą mieli dzielonego expa. Że zostało... Us- tak, nie mają dzielonego expa. Tu jest, gdzie jest moja ym, twarz, jest kamerka, ale jestem na dziewięćdziesiąt procent pewien, że nie mają dzielonego expa. To jest fajne. To jest rzecz, którą, która mi się bardzo przyda. Gluganer. O, Gluganera dostałem. Dobra, weźmiemy sobie, postawimy Gluganera. E, gdzieś, gdzieś tutaj, niech będzie na samym początku. Cyk, cyk, cyk. Pięknie, mamy dużo kaski, więc możemy coś z nią zrobić. Zwiększony zasięg, chociaż to ten zwiększony zasięg, szczerze mówiąc, tu się średnio przyda. I postawimy sobie kolejnego druida. Dobra, na tym najłatwiejszym poziomie trudności, no nie ukrywajmy, idzie mi troszeczkę lepiej, który ma. Już mam szósty, szósty poziom ten e, psymbały, psi, P S I, a ten ma dziewiąty poziom, więc idzie całkiem spoko. Alchemika nie potrzebuje. Wioska! Wioska, tak, tak, tak. Potrzebuję wioski, żebyście mieli wszyscy. O, o właśnie. Macie już niszczenie wszystkich małpeczek, znaczy wszystkich, tak, wszystkich balonów, nie małpeczek, więc powinno być troszeczkę łatwiej i mamy kolejnego bossa. Tylko czy te bossy są generowane losowo? Czy na przykład y, na poziomie easy dostajemy tego bossa, wiecie, im będzie inny poziom trudności, znaczy jak będzie inny poziom trudności, to po prostu dostaniemy innego bossa, z którym będziemy musieli się zmierzyć. Nie wiem, trzeba będzie to posprawdzać, ale kolejnego bossika udało się pokonać, więc bardzo fajnie, postawimy sobie jeszcze jednego i ciebie zrobię pod mm, zero zero pięć. Dobra, robimy Spike Factory. Inteligentne oczywiście, pod dolne. Czemu nie mogę tego kupić? Jeżeli tam było zero zero pięć, no to powinienem to... Ej, możliwe, że albo źle kliknąłem, albo jest to źle zrobione. No, jedna z dwóch opcji. <laughs> Ninja Monkey zero pięć zero, Ninja Monkey, Dartling Gunner. Biorę sobie Dartlinga, gdzieś go tutaj upchnę. O, pięknie i zobaczymy, czy to działa. Okej. No niestety dużo kaski on będzie pochłaniał. I weźmiemy sobie to, potężne rzutki, także bardzo fajnie, siedemdziesiąta siódma runda. E, normalnie nie będę grał na, tak, e, na takiej prędkości, bo to się mija z celem moim zdaniem, ale że tutaj testujemy i sprawdzamy po prostu, na jakiej zasadzie w ogóle działa ten mod, to wydaje mi się, że powinno być spoko i oczywiście jestem prawie przekonany o tym, że każdy mm, z kolei, znaczy każdy boss, z którym walczymy teraz, zadaje więcej obrażeń, bo to by było w sumie bez sensu, jakby wszystkie miały tyle samo, nie? Oj, okej, dostałem Obyna, obyna weźmiemy sobie i obyna postawimy gdzieś tutaj blisko. Który masz poziom? Dziesiąty, ty masz poziom czternasty, więc jak widzicie, te poziomy nawet fajnie im się wbijają. Weźmiemy sobie, zablokujemy i może uda się uzbierać na piąty tier. Ale zanim do tego przejdziemy, to dostałem bombshootera, którego właśnie sobie postawiłem i mamy, uuu, druid, dawać mi druida. Druid, yy, o, i jeszcze mamy obyna pod druida, pięknie. Tylko to trzeba jakoś tak w dobrym miejscu postawić. No właśnie. Będzie problem. Mhm, mhm. Ej, nie mam zasięgu na obyna i na druida. No tragedia, dobra, to niech sobie będzie w tym miejscu. O, nie no, powinienem to wygrać. Szczerze, ja chyba na dobrą sprawę już nic nie muszę robić, żeby to wygrać. Cyk, weźmiemy sobie to. I bossa cały czas rozwalamy, a Dartling. Okej, będę musiał chyba troszeczkę jeszcze tutaj postrzelać ręcznie, że tak powiem. Okej. Fajnie, że ten boss się cofa, także jest trochę prościej. No i jeszcze mam Spike Factory. Halo Spike Factory. Yy, dasz radę. Pokonamy tego bossa. No nie muszę... Ostatnimi... Yy, że przejdzie ten boss i przegram. W taki głupi sposób. Ach, dobra, na rundzie setnej. Ale jak widzicie, są trochę inne rundy balonów. Bo nie było na przykład na sety, setnej rundzie bada, tylko mieliśmy co innego, więc mi się mega to podoba. Pytanie, czy dla was będzie to takie fajne do oglądania, jak dla mnie, do mnie do grania. I od razu mówię, nie działa to na multi, więc Admirosem tego nie będzie. To tylko i wyłącznie jest zrobione pod singla. Ale ja się bawię świetnie. Także zostawcie jakiegoś lajka i widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym odcinku.